Witajcie, moi drodzy, z tej strony Jonson. A to pierwszy odcinek z Subnautiki. Wcześniej nagrałem odcinek z początku, dokładnie jest to Subnautica Below Zero, tak, ta gra wreszcie wyszła, ale wracając do pierwszej kwestii, wcześniej nagrałem odcinek z samego początku gry, natomiast e, z uwagi na to, że nie do końca ogarniam e, kwestie audio i wideo, e, no nie było mnie totalnie słychać w grze, także no generalnie początek fabuły jest ludziom dosyć znany. Postaram się na przykład wrzucić film na przykład od Disa, dam linka, gdzie on zaczął chyba tą grę od początku. Eee, no, generalnie udało mi się już takie podstawowe rzeczy wytworzyć, takie jak Seaglide, nożyk, latarka, skaner, a radiolatarnię znalazłem akurat. Eee, niemniej eee, teraz e, naszym następnym celem, jaki sobie obrałem wczoraj, było e, dokładniej... E, hmm, gdzie to było? Dzienniki, komunikaty. Może? Nie, tutaj były... E, hmm. Okej, myślę, że kiedyś będzie trzeba przeczytać sobie to wszystko. E, natomiast generalnie w rejonie Twisty Bridges, e, to się powinno tłumaczyć dosłownie na polski jako e, pokręcone mosty, czy jakoś tak. Generalnie gdzieś tam e, znalazłem, dostałem na P D A dziwny sygnał. Sygnał, e, który e, lokalizowany był na głębokości dwustu metrów, co jest rzeczą no, dosyć ciekawą. E, jest. E, o, jest. To jest dokładnie to. E, generalnie nie mamy bladego pojęcia, co to jest. E, chciałbym szczerze to...
Calorie intake recommended.
Chciałbym szczerze to wiedzieć. Masz... Siedź cicho. Eee, tytan, dobra. To fajnie wszystko, tylko czy ja mam oddycharkę w ogóle w schematach? Bo oddycharka tutaj bardzo by mi ułatwiła życie. Ale z tego widzę, że chyba jednak nie mam. Dobra, tak więc no... Ostatnia lokalizacja, jaką pamiętam zwiedziliśmy, w sensie do jakiej dopłynąłem, to było mm, zapasy Alterry, które gdzieś tam są. Yy, wszystko fajnie, tylko że niepotrzebnie zabrałem z niej latarnię. Tak to bym coś wiedział więcej. Tak, ale generalnie tutaj już zaczynają się Twisty Bridges i myślę, że...
Warning. thirty seconds of oxygen remaining.
Myślę, że sobie tutaj zostawię radiolatarnię, by pamiętać. Yy, najpierw jednak wypłynę po powietrze.
Pamiętajcie o tym, że jeżeli chcecie, to po przejściu podstawki, w sensie nie podstawki, tylko po przejściu fabuły w normalnym trybie przetrwania, możecie dać znać, czy chcecie może tryb hardcore, gdzie no po prostu moim celem będzie przetrwanie faktyczne. Nazwiemy go... Jak się to wystawiało? Dobra, prawym się wystawiało. Nadal nie naprawili tego. Dobra. Mm. Okej. Nazwane. Jeżeli słyszycie moją klawiaturę, nic na to nie pora. Dzień dobry, kolego, no. Ciebie kojarzę z, B, z Early Accessu. Wypierdalaj na start. Dobra, y, kolega jest bardzo głodny. Głodny posmakowania mojej stali nierdzewnej w nożu.
Warning. thirty seconds of oxygen remaining.
A to co? Dzienniki Seatraka? Mhm.
Fred, great to see you. Come on in. You don't mind if I record this, do you?
Uh, am I in trouble?
<laughs> No. You know me. Just a fanatic for details, and my memory's not what it used to be.
<laughs> I know what that's like.
Yes. Is that why you've been running so many personal errands for your colleagues? We asked you to limit them.
Uh, so I am in trouble.
That's not how I want you to look at it. Here's what I see. You're a team player. You want to get the job done.
I think I have a pretty good record there.
You want people to like you.
Has anyone complained?
Fred, the trouble is, not everyone is as reliable as you are. Sometimes people need help being where they need to be and concentrating on their work.
All the trips were work-related.
It appears you transported tech for Lil, rather far out from her base.
Well, it needed to go deep, and she needed a sea truck.
Her work is currently on surface installations. She shouldn't be anywhere near the water.
I, uh, well, I...
No more favors to friends, agreed?
Yes, sir.
<laughs> Ah, I keep telling you. Call me Manu.
<laughs>
Ten dziad bardzo zmusza mnie do tego, żebym go ciapnął mnie nożem. Oczywiście kościół, który jest niedaleko.
Warning. thirty seconds of oxygen remaining.
Ciekawi mnie to, że zamiast oddycharki pierwsze co znajduję to są fragmenty Seatraka. Eee, możliwe, że... Dobra, nie, ja nie chcę się z nimi bić. Eee, myślę, że dam radę wypłynąć na powierzchnię.
Oxygen.
Na spokojnie. Ja na spokojnie. Hopa. Ciekawi mnie, co tam się znajduje. I tutaj coś jest. Myślę, że najpierw do tego podpłynę. Okej. Nie, chciałem wejść na górę. Prąd.
A to co? Wykrywacz minerałów. Okej. Biurko. Bardzo ważna rzecz. Myślę, że to są rzeczy, które są bardzo przydatne.
New blueprint synthesized.
Kuśtka od żywca. A tutaj jakieś butle chyba z tlenem, albo może po prostu ogniwa. Yy, dobra. Nie wiem, co to jest. Waga? Nie. Dobra, co tutaj się znajduje? Mm, jedno wielkie gówno. Mm, dobra. Do tego nie chcę podpływać. Ale widzę, że u dołu coś jest i tam chcę wejść i to sprawdzić. I moje... Moje natręctwo i chęć zdobycia informacji na temat wszystkiego są jak najbardziej poprawne. Tutaj coś ciekawego się znajduje. Kolejny fragment Sea-Trucka. Czyżbyśmy w tym odcinku już byli w stanie niedługo zbudować sobie Sea-Trucka? To, to by było bardzo fajne, jeżeli nie mamy oddycharki. Radiolatarnia to też może być bardzo przydatne, chociażby w formie tytanu. Yy... Co tutaj mamy? Tutaj mamy jedno wielkie nic. Yy... No może z wyjątkiem ołowiu.
Warning. thirty seconds of oxygen remaining.
Eee, wiem, tak doskonale wiem, że zostało mi czterdzieści sekund tlenu. Stworzenie podobne do ptaka, poluje na małe ryby w wodzie, przebywa w grupach na lodzie. Okej. Hmm. Fajnie! Wezmę cię. Od dzisiaj... Pamiętam, że w pierwszej... Dziadu, co mnie napierdzielasz? Dobrze, już go wam oddaję, Jezu. Okej, nie, to jest armia. Oni mnie, oni mnie atakują. Zostawiłem je? Nie! Gdzieś tam. A, chyba zostawiłem. I w sumie dobrze, niech tak pozostanie. Um, dobra, tymczasem ja chcę zejść troszeczkę głębiej. Troszeczkę głębiej.
Warning, passing one hundred meters. Oxygen efficiency decreased.
No ale właśnie. Nie mam oddycharki. W jaki sposób mam zbliżyć się gdziekolwiek dalej bez oddycharki? Dobra, tam widzę kolejny P D A i kolejną część Sea-Trucka, czyli dzisiaj będziemy w stanie zbudować już Sea-Trucka, coś czuję. Dziękuję. This was just mean. Okej.
Zaawansowany zestaw elektryczny. Wiem, że na Seatraka trochę tego trzeba było wziąć.
Warning. thirty seconds of oxygen remaining.
Dobrze, wiem, zostało mi...
New technology acquired.
O, dobra, tam coś jest. Dobra, to tam się zaraz udamy. O nie, o nie, o nie. Sneak time? Nie, dobra. Wypier. Dobra, co tutaj mamy? Butla wysokopojemnościowa. Wszystko fajnie, tylko ja nie mam oddycharki.
New blueprint synthesized.
Konstruktor baz. Przefiltrowana woda. Okno. Podoba mi się, że zdobywam takie blueprinty.
Oxygen.
Bioreaktor. Śmierć. Tak właśnie się umiera. Mm, fajnie. A. Okej. Myślę, że sobie najpierw zrobimy... Hmm. Srebra nie wiem, gdzie szukać. Eee, dobra. Seatruck. No. Zaawansowany. To się przyda na pewno. Mm, to jeszcze... No i okej, no. Mamy...
Warning. thirty seconds of oxygen remaining.
Dobrze, rozumiem. trzydzieści sekund tlenu. Tutaj coś jest. I tam. Kolor półksiężycowy.
Oxygen.
Powietrze. Mm. I mój lód. O kurwa.
Warning. Passing one hundred meters. Oxygen efficiency decreased.
Dobrze. Hmm.
Warning.
Niby przekraczam te sto metrów, ale
thirty seconds of oxygen remaining.
z drugiej strony tam coś jest.
I tutaj też coś jest. Dobra. Trzeba zostać na trochę dłużej jednak. Chyba dzisiaj nie będzie Sea-Traka. Dzisiaj będzie
Warning. thirty seconds of oxygen remaining.
odgadywanie, o co tu chodzi. Bingo! Oddychareczka! No i to jest... I tak, to ja rozumiem pracować. Mnie intryguje to miejsce. Będę musiał tutaj się udać później, gdzie to jest. Wirujące mosty.
Warning. thirty seconds of oxygen remaining.
dwieście metrów od latarki. Yy, trzydzieści sekund, dawaj, wypłyń, dasz radę.
Oxygen.
No i daliśmy radę. Yy, dobra. Ruda srebra razy dwa. Gdziekolwiek ją się da znaleźć. Yy, oddychareczka jeszcze. Gdzie jest oddychareczka? Mm. Tu jest oddychareczka. Okej. Włóknista siateczka, guma silikonowa. Ej, nie jest tak źle. Dobra. Mm. Czyli najpierw jednak zrobimy sobie wykrywacz minerałów. On mi bardzo pomoże pewnie w odnalezieniu srebra. I po prostu dalej, no dalej będziemy, dobra, to weźmiemy sobie próbkę wodorosta, bo guma jest potrzebna, gumium, yy, el gumoleum. Zrobimy przerwę i widzimy się za chwilę. Tak jak widzicie, udało mi się dotrzeć do mm, tego miejsca, tego konkretnego. <laughs> Fajnie, że się rozkłada. E, pora najpierw na wytworzenie sobie bateryjki. Bateryjka jest. E, robimy sobie włóknistą siateczkę, też mogę sobie zrobić w sumie, czemu nie. I tak nie wziąłem tego, co potrzebowałem na gumę, bo potrzebowałem zlepek nasion wodorostów. E, no to sobie też od razu wytworzę, czemu by nie. Mm, hmm. Pięknie. Osobiste narzędzie, nie. E, tak, oddychareczka i butla wysokopojemnościowa. To są rzeczy, które będę musiał zrobić za wszelką cenę. Jednak bez srebra się nie obejdzie, więc to odkładam. Mhm. Tak, to odkładam. I teraz zasadnicze pytanie, co da... Dobra, nawet nie będę musiał się nigdzie daleko przemieszczać. Wszystko mam. Zbieractwo. Be like. E, dobra, zbieractwo gaming. Mm, więc po prostu teraz popłyniemy tutaj. Powinno gdzieś tutaj w pobliżu być jakieś miedź, cokolwiek.
Kto da więcej, kto da więcej? Miedź, panie, miedź. Do dziś widać, widać, że nawet w świecie Subnautiki miedź jest na wagę złota.
Warning, passing one hundred meters.
Wiem, że przekroczyłem.
Oxygen efficiency decreased.
No, jak miałem inaczej zdobyć... Dobra, yy, galeny, więcej ołowiu. Yy, dobra. Teraz pytanie. Czy tutaj będzie miedź? Brakuje mi jednej miedzi. Nie, będzie tytan. Robię przerwę i widzimy się, kiedy odnajdę miedź.
The mineral detector can sniff out raw materials, potentially saving you hundreds of hours of searching.
Moi drodzy, wreszcie się udało. Mam e, ogarnięte srebro. Będziemy szukali srebra. Właściwie mam ogarnięty wykrywacz metalu. Będziemy szukali srebra. I zobaczymy, co się trafi. Na szczęście mogę już go sobie z schematów odhaczyć. Gdzie on tutaj? Tu. Pyk. I nastaje teraz pora na szukanie srebra. Potrzebujemy w sumie czterech srebra, wychodzi na to, bo jeżeli chcemy mieć już rzeczy na zaawansowany zestaw elektryczny, żeby w kolejnym odcinku mieć Seatraka i udać się do tej ciekawej lokalizacji związanej z fabułą, to będziemy potrzebowali czterech aż srebra. No, trochę to jest, nie powiem. Mm, ja mam coraz mniej energii w Seaglide'cie, dlatego postaram się wyłączyć prąd w nim, jak najbardziej się da. Wielka szkoda, że nie zastosowali tego myku, co był w Subnautice podstawowej, gdzie można było wyłączyć sobie radar, bo szczerze powiedziawszy ten radar mi na przykład bardzo przeszkadza, nie pomaga, bo jest za duży, a jest zbyt mało dla mnie czytelny. Pułapka grawitacyjna, fajnie, to się też może przydać jako źródło jedzenia.
Warning, thirty seconds of oxygen remaining.
Rozumiem, że thirty seconds, thirty seconds. Um, pamiętam, że na chip potrzebny był koralowiec, więc korala sobie weźmiemy. I szukamy. Dobra, ruda srebra. Proszę, pokaż się.
Warning, passing one hundred meters. Oxygen efficiency decreased. Warning, thirty seconds of oxygen remaining. Oxygen.
Słuchajcie, dziwne rzeczy się tutaj dzieją. I dziwne dźwięki. Ale mam srebro i to się liczy. Pomijam już fakt, że to jest cała masa kolegów, którzy chcą bardzo za wszelką cenę mnie się pozbyć. A ja jestem niestety zmuszony koło nich przebywać. Yy, i umrę. Znowu. Nie, proszę. Nie. Dopłyń, dopłyń, dopłyń. O! Dobra. A tu siareczkę. Tu siareczkę sobie zabiorę. Mm, siareczka może być bardzo przydatna przy, w późniejszych etapach. Tutaj widzę, jest bardzo dużo dziwnych kamieni, które świecą. Yy, ludzkie doświadczenie z Czarnobyla potwierdza, że nie są to rzeczy, które powinno się dotykać. Yy, natomiast...
Warning. thirty seconds of oxygen remaining.
No cóż. Podobno jesteśmy naukowcem w tej grze, więc pewnie w następnym odcinku to obadamy. Tak jak widzicie, zdobyłem już dwa srebra. Szczerze, po więcej nie chcę się zbliżać bez, bez oddycharki i bez y, tego całego sprzętu, który jest mi niezbędny do stworzenia butli wysokopojemnościowej.
Warning. thirty seconds of oxygen remaining.
Zresztą i tak potrzebne jest do tego srebro, więc faktycznie będę musiał się niestety jeszcze trochę pofatygować bez e, większej ilości tlenu. Dlatego myślę, że w następnym odcinku będę już dużo lepiej wyposażony, bo też nie oszukujmy się, to co wy widzicie teraz na moich filma, na moim filmie, na tym konkretnym filmie, to jest rzecz, którą zobaczycie tak naprawdę u każdego innego youtubera, bo Subnautica, mimo faktu, że jest survivalem z bardzo otwartym światem, to niestety, a może i nawet stety, ona, ona generalnie no jest takim lekko prowadnikiem za rączkę.
Oxygen. Warning. thirty seconds of oxygen remaining. Oxygen.
W sensie chodzi o to, że zasadniczo każdy youtuber zaczyna od tego samego, idzie tą samą drogą.
Alterra beacon signature detected. Unique identifier, Delta Station Dock.
Delta Station. This is the place Lil mentioned in her message.
Okej. Okej. Okay. Nie wiem, co jest pierwsze, jajko czy kura. Niemniej pierwszy był sygnał od obcego, więc pierwszy, czym się zajmiemy, to będą obcy. Ehm, dlatego też po prostu tam się udamy na początku. Zrobię sobie wodę. Ehm, tymczasem najpierw zajmijmy się creme de la creme, czyli oddychareczką, która bardzo nam pomoże w niedalekiej przyszłości. A w niedalekiej przyszłości mam na myśli dosłownie od momentu, kiedy ją założymy na swój głupi łeb. Ehm, sprzęt, oddychareczka.
The rebreather facilitates extensive free diving by recycling air more efficiently at significant depths. Breathe the freedom.
<laughs> Dokładnie tak. Oddychajcie wolnością, a ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. Pamiętajcie, w następnym odcinku lecimy z budową Sea Trucka oraz z fabułą do tego dziwnego, niezidentyfikowanego gówna, które wydaje dziwne dźwięki i jakieś dziwne sygnały. Dlatego nie zapomnij o subie oraz łapce w górę, jeżeli chcesz wiedzieć więcej, co się będzie działo na tym kanale, daj znać dzwoneczkiem, po prostu uderz w dzwoneczek, bo powiadomienia będą ci wtedy wychodzić na bieżąco. A ja się z tobą żegnam. Mam nadzieję, że odcinek ci się podobał. Do zobaczenia i cześć!